Stycznia 3 zapraszam na coś kolejnego. Dzisiaj nietypowy odcinek. Będziemy zbierali puszki, butelki, fanty i kabelki. O, 4. No i może jakiś złom niewielki. Dzisiejszy odcinek będzie miał ciekawy podtytuł Ruszamy. Zobaczymy, co znajdziemy. Tam na dół sobie jedziemy. Zajechaliśmy na myjnię. Zobaczymy, czy tutaj jakieś będą puszki. Jest butelka, ale czeska. Niestety. Są puszeczki, zaraz zabierzemy. Jakieś butelki. I tutaj słabo, ale w tym tutaj żółtym parę puszek zabrać muszę. Droga młodzieży, ten złom tutaj już długo leży. 65 groszy za kilogram. Nie zachęca do zbierania. Ciekawe, jak długo będzie leżał. <clears throat> Kilogram puszek to 4,50 na skupie, a kilogram złomu to 0,65. Niech zbiera, kto ma chęć. Ja zbieram. O, tu jest złom też, proszę bardzo, już przygotowany. A to może być nawet nierdzewka. Dzisiejszy podtytuł dzisiejszego odcinka zamanifestowany jest na tym właśnie ujęciu. Złom zostawiam złomiarzom. Oni często łażą, a my zabieramy fanty na sprzedaż. Tutaj mamy odzieżowe, ale jakieś słabe. To nie, tych nie zabieramy. Tu popatrzymy, tu zajrzymy. Torebki, torebki. Na innych kanałach zawsze są pieniądze w torebkach. U mnie nigdy nie ma. Czy to dlatego, że nagrywam prawdziwe życie? Ha. Nie wiem, szukam. No nie ma faktycznie. Ani grosza. Ha. <clears throat> Butelki. Tragedia jest taka, że nie mam chwytaka, wiecie. Tylko mogę sobie pozwolić o ręką, a jeszcze mi się nie udaje. Uciekamy. Coś, czyli cieszyński objazd śmietników. No cóż, dzisiaj Jak widać, sporo wyników, tylko ja szukam głównie kabelka. Silnika tutaj nie ma, a jest. Pewnie aluminium w środku i zostawili. O tam on jest. Można go wyjąć w każdej chwili. Dwie śrubki, dwie. Zobaczymy, czy się będzie mi chciało. Mam przy sobie przypadkowo magnes. <laughs> Więc sobie sprawdzimy. Częściowo tu łapię, tu nie łapię, tu łapię. A, zostawimy. Tutaj jest kabelek i chyba aluminiowa listewka. Aluminiowa? Nie, stalowa. Ale ten kabelek mnie najbardziej interesuje. I może silnik. Może zainterweniuje. Kabelek i puszki dwie. Tamtego nie ruszam. Niech sobie wezmą złomiarze. No i stoi sobie zmywareczka. Czy ma z tyłu kabelek? O, raczej nie. Ale są puszeczki. Puszeczki wezmę je. Jest reklamóweczka przygotowana, że puszeczka będzie spakowana. Dziękuję. A tu z dzwona kabelek wystaje. On sobie tu wystaje, więc my go sobie odetniemy. Dziękujemy. Na razie mamy <clears throat> dwa kabelki, kilka puszek. A tu pewnie zamknięte. Taki tu zwyczaj ostatnio. Jest opona, jest patelnia. Mały złomik w tej patelni i jakieś takie różne foteliki. To dobrze, bo tego już bym nie zabrał i tak. Jedziemy dalej. Kolejna wiata otwarta. Instrument muzyczny. Sezon na wyrzucanie choinek uważam za otwarty. Tu trochę złomu. O, jest kabelek. To jest to, co lubię, przyjaciele. I są tutaj puszki. Widzicie potwierdzenie mojej misji. <laughs> Idę sobie to obetnę. Ten kabelek mam na myśli. Kolejna wiata. Czyżby był tutaj kupowany, czy wyrzucany? A, pusty. Pusty kartonik. Wchodzimy na żywo. Sprawdzamy. Niczego tu nie mamy. Ani kabelka, ani puszeczki, jakieś poduszki. Jakaś butelka zamiast kabelka, ale nie ma kaucji. Tak to nie. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Kolejna wiata. Jest stolik. Są buty. Niestety nie.
Jest fotel, który już tutaj długo leży. Droga młodzieży. I tutaj moje ulubione przepisy, ale tylko puste okładki. Szklane takie, co to jest ciekawe. Czerwone szkło. Aha, świecznik, widzicie, tu się wkłada. Tu się sprzeda. To zabieramy. Chyba jest to świecznik, nie wiem. Tak tutaj to włożyłem. Ciekawe, troszeczkę obszczerbione te góry. Ale weźmiemy. A czemu nie? Może sprzeda się. Są pluszaki. Są pluszaki. Ale złomu, tylko nie mówcie nikomu. A tutaj? Tutaj nie. To zabierzemy. I tą puszkę oczywiście. Proszę spojrzeć, ludzie złoci. Ile tutaj jest dobroci. Zostawiamy. Złomu nie zbieramy. Zbieramy tylko cenne rzeczy. A to też jakiś... O nie. Dziś po prostu złom mnie kusi. Ale ja go nie zabiorę. O nie. O nie. Tego też nie. Zostawiamy złomiarzom. O, jakieś butelki przypadkowe. Żadnej puszki, proszę Państwa. Jedziemy dalej. Bałagan jest tu wielki. Jest tam złom, są te profile, co było ostatnio, coś więcej. Tutaj suszarka. Tam jakieś drobne, ale ja dzisiaj zostawiam złom złomiarzom. Po raz pierwszy na tym kanale wyciągnę długopis z toalety. Proszę Państwa, czerwony. Nieużywany prawie, nowy. Po co kupować, jak można znajdować? Długopis do przodu jestem jeden. Szukam, czy jakiś kabelka nie ma, ale nie ma. Ładna dość walizka. Jedziemy dalej. Patrz, chłopie, ile złomu. O, no, no. Kiedy człowiek złomu nie zbiera, proszę. <laughs> Patelnie. Leżą sobie dzielnie. Szukam kabelka, wiecie? Szukam kabelka albo fantów do sprzedania, ewentualnie puszki do zabrania. Puszki chyba będą. Tutaj przeważnie bywają. Ludzie je tu wywalają. 3 sztuki. Dziękuję. Z patelni rezygnuję. Butelki zwrotne. Och.
Zabierzemy? Zabierzemy. Jeśli jedną sprzedamy po złotówce, no tu jest parę złotych, ale nie chce się to. No proszę bardzo. No bardzo proszę. Niech koleżanki nie wyskakują. <laughs> Dziękuję. I po co pracować ciężko, kiedy można pracować mądrze? Ach, dziękuję, konfiskuję. Widzę, że jest dobrze. Jest dobrze, widzę. O, oddaj kabelek, oddaj kabelek. To ja obciąłem, jakby się ktoś pytał. Oddaj kabelek, oddaj kabelek. Dobra, dziękuję paśniku za tego wyniku. No i puszki jeszcze były w wiacie obok. To zabierzemy. Jak widać, sporo złomu dzisiaj leży. Ja tylko kabelki zbieram, droga młodzieży. Kabelki oraz buty. Jakieś takie rzeczy wartościowe. Niestety tylko to leżało. Nic tam nie oddało. Taka sytuacja. A, folię niekoniecznie. Ale puszki. Puszki jestem na tak. Zabieramy. Hehe. Ale ktoś obgryzł mikrofalówkę. <laughs> Telewizja bardzo wielka. Bardzo wielka, ale bez kabelka. Zobaczymy, co z tej strony. Ło, nie zmieściło się do dzwona. Butelka wszędzie rozrzucona. Co to taka niebieska? Co to jest ciekawe? Czy to piwo jakieś? Zwrotne? Butelka bezzwrotna. Dlatego tyle tu leży. Droga młodzieży. A tutaj jakieś takie. Tego to widziałem dzisiaj dużo. Tego nie. To brudne jest. To fe. Uciekamy. Tu dopiero leży butelek. No cóż, popatrzymy. Może coś znajdziemy ciekawego. Niestety bez kabelka, kolego. Jakaś frytkownica. Coś takiego. But jedna sztuka. I trociny dla gryzoni i królików. Nówka. A, marynarka. Jest drugi but. Tak paliwo się zwróci. Tam są jeszcze jakieś buciki sportowe, już nie nowe, ale takie w dobrym stanie. Czy sięgniemy drugiego, panowie i panie?
Chodź tutaj bliżej, kontenerku. Chodź tu bliżej. O, mamy go. Mamy go, czyli już paliwo się zwróciło podwójnie. Adidas. Trochę ugryziony. Zobaczymy, czy będzie drugi. O, tu jest cały dział obuwniczy. Proszę Państwa. Biorę jakiś worek i ładujemy. Cały żółty worek to obuwie oraz dwie reklamówki. To też obuwie. Duże i małe. Będą sprzedane te buty. Zwróci się coś ten i wszystkie do wiosny. <laughs> Jeżeli chodzi o paliwo. Słońce właśnie nam się chowa. Przygoda była dziś fajowa. Nie było złomu. Nic zabierane, a było zyskane. Mamy puszki, mamy pluszaki, mamy kabelki, mamy buty i mamy butelki. <laughs> Jedziemy do ostatniego. A w ostatnim paśniku mamy tutaj telewizorek z kabelkiem. Za chwilę będzie bez kabelka. O, i mikrofalówka wielka. Ale mikrofalówki nie, bo tam na pewno jest aluminiowe. Wiecie co w środku? No to cyk kabelka. Odcinamy. Zabieramy. Tacy jesteśmy. I puszka. Puszkę też. O, popatrzcie. Autokatalogi. I tutaj pralusia. I tam to było już wcześniej. Co tu było? Dobra, zabieramy te książki też. Autosalon 99. Dla tych, którzy kochają motoryzację. Samochody świata, katalog 90 lata, moi drodzy. 94. Tajemnice II wojny światowej. Karate to może nie, a może ktoś kupi. Aikido. <laughs> Taekwondo. Zabieramy. Mapa. Druga mapa. Konstytucja. Aikido i Monte Cassino. Tak, do tego doszły jeszcze książki dzisiaj. Jest bardzo dobrze. Jest wspaniale. Także widzicie, nie trzeba zbierać złomu, aby zarobić. Samych butów mam na jakieś dwie stówki w aucie. Książek mam na jakieś spokojnie 50 zł. Kabelki, puszki i butelki. Dziękuję, że byliście ze mną na tym odcinku. Muszę jechać do domu. Trochę mi się spieszy, więc zamykam ten film tutaj.
Niech się wam darzy. Trochę złomu leży, bo tam widzę jakiś fotel komputerowy, mikrofalówka, stołek taki na trzech nogach metalowych. Nie jest źle, ale złom zostawiam złomiarzom.